Czy kiedykolwiek przestaje mylę o przekształcającej mocy Ewangelii Marka? W wiecie, w którym nieustannie szukamy odpowiedzi i autorytetu poród chaosu, Ewangelia Marka wyróżnia się jako żywa i działająca narracja, w której Jezus nie tylko uczy, ale tej działa z niekwestionowanym autorytetem. Mark przedstawia nas Jezusowi jako tego, który kwestionuje status quo, wykonuje cuda, które wydaje się niemożliwe i oferuje głębokie nauki na temat życia zgodnie z Królestwem Bożego. W tej Ewangelii zbadamy, w jaki sposób Jezus leczy, wybacza, wydaleje demonów, a nawet podnosi zmarłych, wykazując nie tylko bosk moc, ale też niezmierzoną miłość do ludzkości. Każdy cud jest lekcji, każde słowo jest dla nas zaproszeniem, aby pełniejszymi, bliżej Boga, bardziej pokornym i chętnym podaniem za prawdziwym autorytetem Jezusem, Mesjaszem. Ale jeśli uważ, ta moc jest daleka od nas, przygotuj się na zaskoczenie. Jezus nie tylko prowadzi cuda w pierwszym stuleciu, ale też rzuca nam wyzwanie, aby być agentami zmian w naszym życiu i otaczającym nas świecie. Mark ujawnia nam to, e poprzez zrozumienie i stosowanie nauk Jezusa możemy przejść transformacji, której tak bardzo szukamy. Dlatego jeśli chcesz zrozumieć, w jaki sposób moc Jezusa może przekształcić twoje życie, koniecznie podaj za każdym szczegółem tej potnej Ewangelii. Subskrybuj kanał, W C Z powiadomienia i przygotuj się do podróży do transformacji. Jan Chrzciciel był głosem, który paka na pustyni, przygotowując dróg do przybycia Mesjasza. Jego misja była prosta, ale głęboko wzywać ludzi do pokuty i chrztu, sygnalizując, co wielkiego się wydarzy. Nie zastraszy go surowość serc i arliwie ogłosi potrzeb transformacji. Nie można go zignorować, ponieważ jego przesłanie rezonowało nie tylko słowami, ale w radykalnym stylu życia, postu i prostocie. Jego dzieło polegało nie tylko na głoszeniu, ale też przygotowaniu umysłu ludzi i serc do przyjścia Jezusa. Chrzest Jezusa, tam w rzece Jordanii, był momentem, który przypieczętował to samo Jezusa jako Syna Bożego. Od momentu, gdy Jezus poddaje się chrzcie Jana, boski głos usłysza: to mój ukochany Syn, którego lubi. To był pierwszy wielki publiczny moment boskiego objawienia. Jezus, choć on nie jest grzechem, dotarł do ludzkości w swoim akcie pokuty, a stamtąd rozpoczyna swój misję transformacji. Wkrótce po chrzcie Jezus przeszedł na emeryturę na pustyni, gdzie kusi go szatan. Pokusa na pustyni była nie tylko momentem wyzwania, ale potwierdzenia jego misji. Opierając się pokusy władzy, bogactwa i statusu, Jezus pokazał światu, jego wierność wobec Boga była niezachwiana. Odrzuci obietnicę szatana i potwierdzi, że jego misja nie była ziemska, ale niebieska. Przygotowanie Jezusa było nie tylko fizyczne, ale duchowe, i to w tej chwili wzmacnia się, aby rozpocząć swój podróż cudów, nauk i konfrontacji z moc religijnymi jego czasów. Po aresztowaniu Jana Chrzciciela Jezus zaczyna swoje głoszenie w Galilei, gdzie ludzie byli już spragnieni słowa transformacji. Jego przesłanie było jasne i wrczajce auj, bo Królestwo Boże jest bliskie.
Nie tylko głosi, ale działa. Jego autorytet B Y widoczny słowami i działaniami, a wkrótce bają jasne, e czym więcej eni prostym kaznodziej. Tam jest gromadzie esi, aby usłyszę, a wkrótce bają oczywiste, e dzieje esi tam co nowego, co, co zakwestionowało oczekiwania religijne i konwencje tamtych czasów. Pierwszym krokiem Jezusa w jego publicznej misji było nazwanie jego uczniów. Podszedł do skromnych rybaków, takich jak Simon, André, James i John, i zaprosi ich, aby podali za nim. Mu podaj za M N, a uczyni was rybakiem ludzi. Bez wahania pozostawili wszystko za sobota. To, co zaczęło się jako proste wyzwanie, stało się początkiem rewolucyjnej podróży. Jezus ze swoim autorytetem i charyzmem pokona serca tych, którzy podali za nim, kształtuje ich, aby byli głównymi instrumentami w rozpowszechnianiu dobrych wieści. Miasto Kapernaum stało się centrum swojej misji, w której wykona cudowne uzdrowienie, wydali demony i przywróci nadzieję wielu ludzi. Jednym z najbardziej znanych lekarstw był matka Simona Wław, która była na krawędzi śmierci. Jezus, swoim boskim autorytetem, dotknął jej i natychmiast wstała, uzdrowia. Ten prosty, ale potny akt B Y nie tylko fizycznym cudem, ale wyranym znakiem, e Królestwo Boże bają tam, działające w nieoczekiwany sposób. Ludzie byli zaskoczeni cudami, ale też przesaniem duchowego uzdrowienia, które Jezus przyniósł, kwestionując pojęcia czystości i witoci tamtych czasów. Jezus nie tylko głosi, ale tak, aby zademonstrował moc Boga poprzez niezwykłe cuda. Jednym z najbardziej uderzających momentów było uzdrowienie paralitycznego, w którym oprócz uzdrowienia fizycznego Jezus zrobi tak co rewolucyjnego, wybaczy grzechy człowieka. Spowodowało to wielką kontrowersję z faryzeuszami, którzy zakwestionowali swój autorytet do wybaczenia grzechów. Następnie Jezus rzuci im wyzwanie co łatwiej, powie swoje grzechy jest wybaczone lub wsta i chód. Dzięki temu pokaza, e jego autorytet pochodzi bezpośrednio od Boga i nie zależy od konwencji religijnych tamtych czasów. Następnie Jezus nazwa Lewi, kolekcjonera podatkowego, by był jednym z jego uczniów. Lewi, który był pogardzany przez społeczeństwo przez swój zawód, natychmiast poszedł za Jezusem. Wygenerowało to pytania faryzeuszy, którzy nie rozumieją, w jaki sposób Jezus mógł kojarzyć się z nieczystymi ludem. Po zakwestionowaniu postu Jezus wyjaśni, e nie bają konieczne poci, gdzie Pan młody był obecny, odnoś esi do siebie. Przynosi co nowego, co, co wykraczałoby poza stare praktyki religijne. Jezus uczy, e prawdziwa duchowo nie była w wyniku, ale w sercu. Kolejnym punktem edukacji, który wywoła debat, był jego podejście do soboty. Jezus zakwestionował tradycję. Uzdrawiać zahamowan arkę i mężczyzny w sobot, gdzie uwany za łajty i zarezerwowany na odpoczynek.
U Y tego działania, aby nauczy, e miłosierdzie i dobre samopoczucie ludzi przekracza sztywne przestrzeganie przepisów. Jezus robi te cuda w szabat, czym pokaza, e Królestwo Boże nie jest kwestią zewnętrznych zasad, ale współczucia i wewnętrznej transformacji. Sobota, bardziej niż tradycja, powinna być dniem uzdrowienia i przywracania. W miarę postępu posługi Jezusa, Jego nauki i cuda rządzi głęboko zakłóca faryzeuszy i mistrzów prawa. O tym, którzy byli w tamtych czasach, widzieli w Jezusie zagrożenie dla Jego władzy i ich interpretacji Pisma Świętego. Pierwsza wielka konfrontacja ma jej miejsce, gdzie Jezus został oskarżony o wydalenie demonów przez moc Beleze, księcia demonów. Jezus, zaimponując mądrości, obali to oskarżenie, stwierdzając, że podzielone królestwo nie owsta. Pokaza, że jego autorytet pochodzi od Boga, a nie z Hezji. Atak na faryzeuszy na tym Ezji nie skoczy. Wybieraj dwunastu apostołów, Jezus pokaza model przywódczy, który zakwestionował oczekiwania religijne. Faryzeusze byli przyzwyczajeni do sztywnej hierarchii i separacji między czystymi i wysypkami, ale Jezus wybrał prostych ludzi, takich jak rybacy i poborcy podatkowe, aby byli jego głównymi uczniami. Dla nich było to absurdalne, ponieważ Jezus oferował wszystkim, bez wyróżnienia, możliwość bycia częścią Jego królestwa. Ten wybór Jezusa wyjaśni, że Królestwo Boże nie było dla elity, ale dla wszystkich, którzy byli gotowi podążać za Nim. Jezus coraz częściej uczył o prawdziwej rodzinie Boga, kwestionując tradycyjne koncepcje. W pewnym momencie, gdzie poinformowało, że jego matka i bracia byli poza domem, w którym gości, Jezus odpowiedział, kim jest moja matka, kim jest moi bracia i moi bracia, którzy słyszą Słowo Boże i wprowadzają je w życie. To stwierdzenie nie tylko na nowo zdefiniowało koncepcję rodziny, ale też ostrzegł przed tym, co naprawdę ma znaczenie Królestwa Bożego posłuszeństwa woli Ojca, a nie więzi krwi. To nauczanie jeszcze bardziej sprowokowało uraza przywódców religijnych, którzy widzieli w Jezusie zagrożenie dla ustalonego porządku. Przylepki Jezusa były jednym z jego najpotężniejszych środków nauczania. Opowiadali nie tylko proste historie, ale przekazali głębokie nauki duchowe. Jednym z najbardziej znanych jest przypowieść o siewcy, w której Jezus wyjaśnia, w jaki sposób Słowo Boże jest odbierane na różne sposoby, w zależności od serca każdej osoby. Porównuje ludzkie serca do różnych rodzajów gleby: gleby skalistej, ciernistej gleby i żyznej gleby. Przesłanie było jasne: konieczne jest przygotowanie serca, aby Słowo było owocowe i wprowadziło transformację. Lic przypowiedzi, Jezus udostępnił głębokie prawdy dla wszystkich. Nie trać swojej duchowej G B I. Kolejnym wielkim momentem edukacji była przypowieść wiatra. Jezus powiedział, nikt nie zapala lampy i nie umieszcza jej pod koszem, ale nad świecznikiem, a tym samym oświetla wszystkich w domu. To nauczanie mówi o misji jego wyznawców B Y wiatrem na świecie, oświetlenie ciemności i pokazanie prawdy Bożej jego działaniami i słowami.
Jezus rzuci wyzwanie swoim uczniom, aby nie ukrywali swojej wiary, ale pozwoli, by jego wiatr bają wieckie przed innymi, aby wszyscy mogli zobaczyć dobre uczynki i wychwala Boga. Spokojna burza w morzu była jednym z największych cudów Jezusa, który budzi esi przez przerażonych uczniów. Po prostu skarcili wiatry i morze spokojem. Aktem by nie tylko fizycznym cudem, ale też głębokim nauczaniem o autorytecie Jezusa nad natur i ludzkimi lkami. Kiedy uczniowie zastanawiali się, kim to jest, e nawet wiatry i morze posłuszni mu. Jezus uczy ich, e w czasach burzy neli zaufa ich autorytecie i nie być zdominowanym przez strach. Jest Panem nie tylko natury, ale też naszego życia. Ministerstwo Jezusa naznaczono zaskakującymi cudami, a uzdrowienie człowieka optanego na Gerasie jest jednym z najbardziej wpływowych. Człowiek, który mieszka wśród grobowców i byca zdominowany przez demony, został zwolniony, gdy Jezus rozkaza brudnymi duchami, by go opuści. Demony, po wydaleniu, weszły w stado wół, które wrzuci esi do morza. Ten cud nie tylko pokazał moc Jezusa o demonach, ale też zakwestionował zrozumienie społeczności tego, co bają możliwe. Pokazując, że Jezus mija uprawnienia do wniesienia wolności tam, gdzie istniało duchowe niewolnictwo. Zmartwychwstanie córki Jairo było jednym z najbardziej ekscytujących momentów życia Jezusa. Jairo, przywódca religijny, poprosi Jezusa o uzdrowienie swojej córki, ale po drodze otrzyma wiadomo, że dziewczyna umara. Jezus ze współczuciem i autorytetem powiedzą: nie bój się, po prostu wierz w to. Po powrocie do domu Jezus wzi dziewczynę za arkę i powiedzą talita kumi, co oznacza: dziewczyno, rozkazuj wam wsta. Natychmiast wstała, przywrócona do życia. Ten cud nie tylko objawi władz Jezusa nad śmierci, ale też naucza, e dla tych, którzy mają wiarę, nic nie jest niemożliwe. Kolejnym cudem, który głęboko oznaczy uzdrowienie kobiety z krwawieniem, która cierpiała przez dwanaście lat bez uzdrowienia. Dotkna szatów Jezusa wiar, wierzc, e tylko jeden dotyk wystarczy, by ją uzdrowi. Natychmiast została wyleczona. Jezus, zdając sobie spraw, e władzą go opucia, zapyta, kto go dotknął. Kiedy kobieta si objawia, pochwali ją za jej wiar i ca przywróci ją. Ten cud uczy nas, e nawet w trakcie cierpienia i beznadziejności wiara w Jezusa może przynieść uzdrowienie i transformacji, bez względu na to, jak to esi wydaje. Kiedy Jezus wysłał dwunastu uczniów na misji, poinstruował ich, aby głosili dobre nowiny o Królestwie Bożym, uzdrowili chorych, wskrzesili zmarłych i wydali demony. To była odważna misja, która wymagała całkowitej wiary. Jezus przygotował ich do trudności, z którymi esi napotyka, przypominając im, e po odrzuceniu nie neli ich wykorzystywa, ale idzie dalej, bo Królestwo Boże bają w pobliżu.
Wysaje jako owce poród wilków, ale z boskim autorytetem do wykonywania cudów i wnoszenia potrzebujcom. Misji uczniów bają kontynuowanie dzieła Jezusa, rozpowszechniać przesłanie zbawienia i uzdrowienia. Wpływ śmierci Jana Chrzciciela był głęboko dla Jezusa i jego uczniów. Jan, prekursor, był kluczem w postaci przygotowaniu drogi do Jezusa, a jego majer oznaczała początek nowego rozdziału w posługi Jezusa. Ale nawet w obliczu straty Jezus nie odszedł od swojej misji. Nadal głosi i leczy si, wiec, a jego misja odbywa si teraz jeszcze bardziej intensywnym i trudnym kursem. Majer żona, daleka od przeszkody, suja do zintensyfikowania pilności nadchodzącej pracy. Jednym z najbardziej symbolicznych cudów, które obejmował uczniów, było zwielokrotnienie chleba i ryb. Jezus, widz długodny tam, gdzie bochenków i dwie ryby, pobłogosławi je i rozprowadzi. Ten cud nie tylko zaspokoi głód pięć tysięcy ludzi, ale też wykaza moc Boga do obfitości. Jezus uczy uczniów, e nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg ma upomnoj mae, co musimy zrobić niemożliwe. To nauczanie o boskim przepisie rezonowało w trakcie podróży uczniów, rzucając im wyzwanie, aby ufa Bożym obietnicom. Faryzeusze, zawsze czujni i gorliwi przez przestrzeganie prawa, zaczęli coraz bardziej niepokoić działania i nauki Jezusa. Początkowo jego pytania były powiązane z tradycjami, takimi jak post i oczyszczenie, które by głęboko zakorzenione w kulturze religijnej tamtych czasów. Jezus, ze swojej odważnością i autorytetem, zaczęje te tradycje, nauczać, e prawdziwa czystość nie pochodzi z zewnętrznych zasad, ale z przekształconego serca. Bezpośrednio rzuci wyzwanie faryzeuszy, mu, eto, co powiedzą Bogu, to szczero i wewnętrzną zmiana, a nie tylko pojawienie ezi religijności. Konfrontacja nasila esi, gdy Jezus uzdrowi córkę syryjsko-fenicznej kobiety, obcokrajowca uważanego za nieczystego przez Żydów. Nawet z zastrzeżeniami uczniów, Jezus, w akcie współczucia, odpowiedzą jej. Pokaza, e miło u Boga nie ma granic i zbawienie bają dostępne dla wszystkich, niezależnie od jego pochodzenia lub statusu. Jezus zerwa systemem wykluczenia, które narzucili faryzeusze, ucz, e Królestwo Boże nie ograniczało esi do uprzywilejowanej grupy, ale otwarte dla wszystkich, którzy aowali i rośnie. Kolej niezły konfrontacji była sytuacja, gdzie Jezus uzdrowi głuchego człowieka i gagoł, osób, która zgodnie z tradycjami tamtych czasów mieli unika. Uzdrawiać go, Jezus ponownie zakwestionował ideę zewnętrznej czystości, która zdominowała społeczeństwo religijne. Dzięki swoim działaniom pokaza, e prawdziwa czysto i sprawiedliwo Boga nie dotyczy sztywności tradycji, ale na miłosierdziu i trosce z potrzebujcymi.
Spowodowało to rośnie pozycji faryzeuszy, którzy widzieli w tym zagrożenie dla ich władzy i norm religijnych. Jezus w swoich naukach często zwraca się do koncepcji wielkości, ale w zupełnie inny sposób niż wiatr rozumia. Naucza, e w Królestwie Bożym prawdziwa wielkość nie jest u władzy ani bogactw, ale w sobie innym. W niezwykłym momencie powiedzą Kadi, to chce być największym z was, gdzie tym, który służy wszystkim. Jezus ejemej normy przywódczy swoich czasów, wskazując, że prawdziwy przywódca nie jest tym, który szuka statusu, ale tym, który jest gotów postawić innych na pierwszym miejscu i działa pokorne. To przesłanie pokory znajduje równie odzwierciedlenie w sposobie, w jaki Jezus mówi o powiceniu. Nauczy, e podanie za nim trzeba bają zaprzeczy sobie, wzi krzyż i poda za nim. To nie bają łatwe zadanie. Jezus wzywa swoich uczniów, aby porzucili swoje własne pragnienia i samolubstwo, stawiając dobro swego bliźniego i woli Bożej. Krzyż, symbol cierpienia i odrzucenia, staje się symbolem lojalności i posłuszeństwa Bogu. Zatem powicenie nie dotyczy nie tylko cierpienia fizycznego, ale całkowitego poddania się sprawie Królestwa Bożego. W jego słowach Jezus nauczy nas równie, że prawdziwa czystość nie jest w rytuałach zewnętrznych, ale postawie serca. Kiedy mówi o grzechu i potrzebie czystości, mówi, że grzech jest nie tylko tym, co się dzieje, ale co jest trzymane w sercu. Pokora była zatem nie tylko kwestii wyglądu, ale szczerego skłonności do poddania się woli Bożej. Jezus nieustannie rzuci wyzwanie swoim wyznawcom do życia zgodnie z wyższym standardem życia, w którym miał i sobie innym z tej ezi podstaw życia chrześcijańskiego. Triumfalne wejście Jezusa w Jerozolimie w Ramos w niedziel było emblematycznym momentem na jego spacerze. Po wejściu do miasta zamontowanego na osa, Jezus spełni starożytne proroctwo, pokazując, że nie przyszedł jako zdobywca wojskowy, ale jako skromny i spokojny król, przynoś królestwo Bożym wszystkim. Tam i przywitaj go gaziami Palmeiras, krzyk Hosanna, wyraz pochwały i zbawienia. Ten moment nie tylko oznacza publiczne uznanie Jezusa za Mesjasza, ale też zasygnalizował początek jego pasji, w którym skonfrontowałby się systemami religijnymi i politycznymi swoich czasów. Krótko po triumfalnym wejściu Jezus jeszcze bardziej bezstronnie zademonstrował swój autorytet, wydać sprzedawców wityni i zmieniających pieniądze. Oskarży ich o przekształcenie domu modlitwy w grób złodziei. To działanie Jezusa było symbolicznym aktem oczyszczenia i przywrócenia prawdziwego kultu. Mówi, e witynia, w której czci Boga, nie powinna być przestronna, a prawdziwy kult i sprawiedliwość nie ma być zniekształcone przez samolubne interesy. Ten gest wydalenia nie tylko zakwestionował korupcję religijną, ale też potwierdzi autorytet Jezusa nad witymi przestrzeniami. Potem kutwa drzewa figowego była kolejnym aktem, który zwróci uwagę uczniów. Jezus, widz bezowocne drzewo figowe, przekła J, a ona wysza. Ta akcja dotyczyła nie tylko nieudanego drzewa, ale symboliki tego, co działo się w Jerozolimie system religijny, który, co właściwie zewnętrznie, by bezowocny. Drzewo figowe stało się symbolem potrzeby prawdziwych owoców duchowych, które nie ma by tylko wyglądem, ale czym prawdziwym i transformacyjnym. Przesłanie Jezusa bają jasne: pusta religijno nie ma miejsca w Królestwie Boże, które wymaga owoców prawoci, miłosierdzia i prawdy. Przez cały nasz podróż przez Ewangelia Marka widzieliśmy, jak Jezus demonstrował moc, autorytet i współ, kwestionując normy i zbliżając do nas Królestwo Boże. Jego cuda, nauki i działania ujawniają nas nie tylko tym, kim On jest, ale też tym, kim możemy być, gdy zdecydujemy się podążać za Nim z wiar i poukę. Mark zachęca nas do doświadczenia tej mocy transformacji i życia zgodnie z zasadami Królestwa Bożego, nie tylko jako słuchaczy, ale jako praktykujący słowo. Pytanie brzmi, co zrobisz ze wszystkim, czego Jezus nauczył? Czy pozwolisz, aby słowa Jezusa uczyni twoje życie, czy ty będziesz kontynuować tę sam podróż, bez prawdziwych zmian? Wzywam was, aby w praktyce nauk, które Jezus nas opuci, ponieważ prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy zdecydujemy się podążać za Twoim autorytetem i działa zgodnie z Twoim przykładem. Jeśli jesteś gotowy na przejście tej zmiany, zasubskrybuj kanał, aktywuj powiadomienia i postępuj zgodnie z N P N zawartości. Nie przegap szansy na pogłębienie wiary i bycie czci tej podróży transformacji. Spacerujmy razem, aby Bożymi obietnicami.